Cześć, tutaj Leszek, jestem kolarzem, czasem też pływam i przez to wszystko niesamowicie doceniam saunę jako świetną regenerację.
Rowery jednoślad.pl.
Tak, bo połączenie roweru, basenu czy biegania razem z regularnym saunowaniem jest naprawdę świetnym pomysłem, który nie tylko sprawia, że nasze ciało i umysł szybciej się regeneruje, ale też zapewnia nam takie bardzo przyjemne rozluźnienie, jak to niektórzy mawiają, wychillowanie. Inni to porównują do spalenia skręta. I faktycznie, jeżeli sauna jest przeprowadzana w odpowiedni sposób, to zapewnia nam niesamowite odprężenie. Mam przez cały czas na myśli oczywiście bardziej saunę suchą niż mokrą. W saunie suchej panuje wyższa temperatura i mniejsza wilgotność. W niektórych saunach temperatura może nawet przekraczać 105 stopni Celsjusza. Ale powiem Wam szczerze, że lubię tego typu wyzwania i lubię takie ciepłe, suche sauny i lubię połączyć to wszystko z naprawdę lodowatą kąpielą. To daje najlepsze efekty. No i właśnie o efektach dzisiaj. Zanotowałem sobie kilka takich najważniejszych argumentów, które przemawiają za sauną i jako pierwszy punkt zaznaczyłem sobie następującą frazę. Sauna rozluźnia umysł i ciało. O tym po części już powiedziałem. Naprawdę mam wrażenie, że moje mięśnie dużo szybciej się regenerują, znikają różnego rodzaju bóle, które są wywołane albo kontuzją, albo też po prostu przetrenowaniem. Jeżeli czujesz, że jesteś przetrenowany, brak ci sił witalnych, zrób sobie dzień przerwy i poświęć go na wizytę chociażby na saunie. Skorzystaj z jednej, dwóch sesji podczas jednej wizyty chociażby w klubie fitness. Zrób to w sposób prawidłowy, czyli odpowiednio dobre rozgrzanie i odpowiednio dobre i gwałtowne schłodzenie i naprawdę poczujesz się następnego dnia, znaczy od razu poczujesz się lepiej, ale następnego dnia docenisz i zauważysz, że naprawdę twoje ciało w zupełnie inny sposób funkcjonuje. Punkt numer drugi to kwestia oczyszczenia naszego organizmu z toksyn. Regularne saunowanie przyspiesza przy tej okazji także metabolizm i sprawia, że generalnie można długofalowo odczuć o wiele lepsze samopoczucie i myślę, że to też jest rewelacyjne, ponieważ ja zauważyłem u siebie zmianę typu lepszy sen, mniejsze zmęczenie też, tak mi się wydaje. Może to jest efekt placebo, ale od zawsze się mówi, że przez pot człowiek usuwa największą ilość toksyn. To tak samo jak z bańkami. Ludzie spierają się przez cały czas, czy to jest placebo, czy nie, ale jeżeli faktycznie komuś to może pomóc, to niech skorzysta z tego. Podobnie jest z sauną i z wypacaniem tak zwanych toksyn. Kolejny punkt to właśnie wspomniany metabolizm. Jeżeli ktoś z Was walczy z nadwagą, to powinien chodzić często na saunę. Ale nie dlatego, ponieważ sauna wytapia tłuszcz, co jest absolutną bzdurą i totalnym mitem, ale właśnie ze względu na to, że przyspiesza się metabolizm. Nasz organizm postawiony jest na baczność. Musi dokonać dosyć sporego wysiłku zarówno podczas rozgrzewania organizmu, jak i również podczas gwałtownego schładzania. Więc tak naprawdę możecie to zauważyć, ten przyspieszony metabolizm, chociażby po apetycie. Większość ludzi po saunie i po odpowiednim właśnie schłodzeniu nagle zaczyna odczuwać głód. I to jest znak, że nasz organizm działa na przyspieszonych obrotach i to bardzo korzystnie wpływa na walkę chociażby z nadwagą. Ostatni punkt to po części to, co już Wam wspominałem, właśnie ta wspomniana regeneracja, jednakże tym razem bardziej w ujęciu takim psychicznym. Niesamowite uczucie rozluźnienia daje sauna. I jeżeli ktoś nie korzystał z Was, to nawet ciężko jest Wam wytłumaczyć, w jaki sposób możecie sobie wyobrazić tego typu rozluźnienie. Jedni to porównują do wypicia jednego piwa, inni właśnie do zioła, trzeci do orgazmu. Może to są przesadzone poglądy, ale coś w tym jest. Ja odczuwam niesamowity spokój, niesamowity chill, przestaję się stresować i łatwiej zasypiam. Dlatego też chodzę na saunę, co Wam również i polecam. Dzięki wielkie, do zobaczenia. Cześć!
Rowery jednoślad.pl.